Dzięki. Drodzy Państwo, e, pogoda trochę nam e, psuje cały układ e, naszej uroczystości, ale strażacy sobie radzą w każdej okolicznościach, więc nie należy się tym wiele przejmować. E, witam serdecznie wszystkich tu zgromadzonych. Bardzo proszę o chwilę uwagi. E, zaczniemy jak zwykle hymnem. Bardzo proszę, druhu Łukaszu, włączenie hymnu. Dziękuję. Witam serdecznie wszystkich tu przybyłych. Doceniam Państwa obecność. Proszę o uwagę. E, witam. Lista jest e, ogromna, ale muszę modyfikować na bieżąco, kto jest, żeby nie czytać e, no, tych osób nieobecnych. Witam e, przedstawicielkę Marszałka Województwa Mazowieckiego, panią Emilię Oleksiak.
Serdecznie witamy. Witam radną Izabelę Paciorek. Witam zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej, starszego brygadiera Wiesława Drosio. Przedstawicieli O S P Z O S P U R P, wiceprezesa powiatu Wołomin Wiesława Grenda, prezesa miejsko-gminnego Artura Kasperczaka, jak też witamy byłego prezesa, e, e, byłego prezesa miejsko-gminnego, e, druha prezesa Tomasza Rzymieckiego, obecnie członka zarządu. Witam serdecznie delegatów O S P z innych naszych okolicznych straży, to znaczy Załubice i Marki. Serdecznie witam. Ruda chyba jakoś nie dojechała. Witam pracowników Urzędu Powiatu, aczkolwiek nie widzę, i z, oraz gminy też byli zaproszeni, sołtysi też, no trudno. Witam całe koło emerytów i rencistów inwalidów numer cztery w Nadmie. Nie widzę wspólnoty Dobrego Pasterza, też byli zapraszani. Witam serdecznie media nasze, które T V P trzy dojechały, reporter Rafała Lewandowskiego oraz z Kuriera Wyszkowskiego oraz reportera pana Marka Życie Powiatu na Mazowszu. Serdecznie witamy. Nie ukrywam, że prosimy od razu o zdjęcia i jakieś dobre słowo w mediach. Dziękuję. Drodzy Państwo, e, zgromadziliśmy się tutaj na rocznicy e, dziesięciolecia jubileuszu zaprzysiężenia O S P Nadma. Ktoś powie, no mieliście w listopadzie e, i teraz znowu macie, e, tak za często. Tam było powstanie, rocznica dziesięć lat. Zaprzysiężenie jednostki było dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Także z tej okazji mamy e, pewien taki jubileusz. Zapewne wiele osób tutaj na naszym tu zgromadzonych placu pamięta tą uroczystość, więc chcemy sobie trochę ją jakby przypomnieć. Z tej okazji, przy takich okazjach chciałbym e, przeprowadzić kilka uroczystości. Między innymi ślubowanie mam napisane dziesięciu ochotników wstępuje do naszego e, stowarzyszenia, pięć wyróżnień i wręczenie aż osiemnastu odznaczeń za wysługę dziesięciu lat w O S P Nadma oraz podziękowania dla naszych sprzymierzeńców.
Drodzy Państwo, uchwałą e, Zarządu O S P na Nadma z czerwca e, o, e, zostali dopuszczeni do ślubowania Kasper, e, druhowie z M D P Kasper Grochowski, Hubert Polkowski, Dominik Giera, Wiktor Gietka, Dawid Żmuda, Kacper Rzeszotarski, druh Patryk Rak, Marcin Bielecki, Damian Lipski oraz Patryk Brzeziński. E, serdecznie druhów proszę o wystąpienie przed sztandar.
Ręce chłopaki.
Roman Różycki, Agnieszka Stadnik, Tobiasz Sudomirski, Jolanta Szczęsna. Wyczytani proszę o wystąpienie.
Chwilowo nie ma.
A my mamy osiemnaście druhien druhów, które nieprzerwanie są w O S P Nadma już dziesięć lat. Pierwszy raz otrzymamy odznaczenia za wysługę lat i to od razu za dziesięć. Zniesiono w chwili obecnej wysługę za pięć lat.
Lewo, lewo, lewo.
Kilku osobom, obecnie jako obecny prezes i zarazem sołtys sołectwa Nadma, chciałbym podziękować serdecznie życzliwym ludziom.
Zawsze jesteście blisko nas, zawsze nas wspieracie, ratujecie życie, ale także jesteście na wszystkich uroczystościach i, i ją obstawiacie jako zabezpieczenie i poczty przy uroczystościach państwowych, więc zawsze możemy na Was liczyć. Samorząd województwa też również zawsze wspiera strażaków, są im zawsze bliscy. A dzisiaj od Pana Marszałka mam dla Państwa dyplom uznania dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Nadmie z okazji jubileuszu dziesięciolecia jednostki, w podziękowaniu za całokształt działalności na rzecz ochrony przeciwpożarowej oraz cenny wkład wniesiony w rozwój społeczno-kulturalny mieszkańców Mazowsza. Marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik.
Wszystkich pracowników Państwowej Straży Pożarnej życzyć Wam dalszych sukcesów. Za dziesięć lat żeśmy się tu spotkali, dwudziestolecie. Szybko leci, sam już jestem pięć lat u Was w powiecie, także ten czas szybko mija. No cóż, życzę Wam sukcesów, satysfakcji z tego, co robicie, budowy nowej remizy. Chciałbym Wam podziękować za to, że jesteście, że nas wspieracie, bo wiecie, że sama Państwowa Straż Pożarna nie da sobie rady. Dlatego dziękujemy bardzo ochotnikom, że są z nami, biorą udział w działaniach i w akcjach. Także życzę tyle powrotów do remizy, ile wyjazdów i Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Dziękuję bardzo.
Szanowni druhowie, goście, króciutko. Dawniej na tym miejscu stała karczma w Nadmie. Ja myślę, że i, te, i życie toczyło się wokół tej karczmy. Ja myślę, że teraz Ochotnicza Straż Pożarna nie będzie dziesięć dwadzieścia lat, ale myślę, że znacznie, znacznie dłużej i życie, jak widzimy, toczy się naprawdę dobrze i tak trzymać. Dziękuję bardzo.
Idą pod wodę. Goście serdecznie zapraszam. Przybycie, poświęciliście swój czas i w taką niestosowną pogodę. Dziękujemy za udział. Dziękuję w imieniu naszej jednostki O S P Nadma. A obecnie e, dziękuję za wytrwałość, obecność i zapraszam do rozgoszczenia się, do poczęstunku i do zabawy tanecznej. Dziękuję serdecznie.